Ja nie chcę z wami jeździć.
Dobra, tu robimy tak, mają ciężki skład, bu, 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 bu. Yy, polecimy sobie na light, lightami i, i tymi, i Hellcatem tutaj. Ciężkie nasze się ustawiają tutaj, na razie, z tyłu.
Nic nie widzę.
Co wyjeżdża po prostu tędy, to obrywa od naszych ciężkich, a my ściągamy to, co będzie tutaj przejeżdżać.
Tylko jest mały problem, oni mają tylko jednego lekkiego, nie?
Tak, tak, mają ciężkie, to pojadą wszyscy, pojadą
Ja, ja kotera.
A ja tą suką gdzie się mam ustawić?
wszyscy tamtą stroną. Yy, tu jedziesz, jedziesz z ciężkimi.
Ciężkimi.
A nie lepiej, żeby sukę ustawić tutaj i żeby miała bicie tutaj na prześwit?
I usta ustawia się tu. Nie, bo mają, mają więcej ciężkie, po prostu my ich, my ich osłabimy, te ciężkie.
Gdzie miałem jechać?
Wtedy...
Yy, za Hellcatem.
No.
Hellcaty, lighty razem jadą. Oj, sorry.
Rash.
Co?
dziesięć wyświetleń. Więcej niż na niektórych twoich filmach. Niż na pół.
Bo to jest pierwsze. Zresztą, spokojnie.
Na połowie twoich filmów.
A chcesz jedenaste?
Kurde! Nie przybiłem tego.
Tak, spokojnie, jeszcze się ureguluje, nie?
Dominik, gdzie ty pojechałeś?
Jedziemy, jedziemy.
Z byka w chatę.
Chciałem ją z byka, ale się nie dało.
Dobra.
Iskierka.
No.
Nasze ciężkie na razie siedzą tam.
To mogę to jak wczoraj?
Nie.
O.
Tu.
Czemu nie?
A co wczoraj?
No, wczoraj. Wczoraj czy wczoraj? Kiedyśmy grali? Kiedy myśmy grali? Wczoraj czy wczoraj?
Przed.
Nie pamiętam też.
Dwa tygodnie temu.
To jest codziennie.
Kurczę, te drzewa są takie gęste, że głowa boli.
Strefa chyba grają.
No zobaczyli, że trafili na mobilny skład, to się raczej na pole nie będą pchać, nie?
Tam przedtem. Stawią coś. Dobra, to nasze teraz tak.
Patrycja!
No co?
Nie, nie spychać go!
Ja tylko Iskierkę maltretuję, no.
Z tego, z tego dupa będzie z tej góry naszej. Mamy tutaj tego.
No wyjechał wam leki.
T pięćdziesiąt. Macie na niego bicie, to go bicie.
Klepcie jak możecie.
Yy, teraz tak, nasze ciężkie macie tutaj czołg.
Uuu. Z lewej są.
Bijecie tego ciężki. Podjeżdżałem wszystkie nasze ciężkie już tutaj koło mnie, do Hellcata.
Są tylko dwa, wiesz o tym?
O, razem
Spoko.
Schowaj się. Dobra.
podjeżdżacie. Czemu ja tego nie widzę, dziadostwa?
Bo ono jest tu chyba za kamieniem.
Ja powinien, ja go powinien pierwszy wyspotować. Teraz dopiero się pokazał.
No ale ja go tu nie widzę, ja mu nic nie zrobię.
Chodź.
Dobra, ja jadę.
Nie, nie jedźcie.
Mm.
Mam tylko tego.
Yy, tyły nam robią.
Yy, teraz tak, widzicie tam tego drugiego? Macie tu tylko K W osiemdziesiąt pięć na gostkach. Zabijcie go, bo on mnie zaraz zestrzeli. O.
Kurwa.
No kurde, czemu nie mogę ten?
Żeś powiedział o tym trochę szybciej.
Ładnie, jeszcze raz.
Mm.
On
Ściągacie tam.
Ja Nie wiem, czy robi
ma jeden H P.
Pierdolę, jeden H P mu zostało, no ja pierdolę.
plecy.
O.
Ściągacie.
Mnie K W dwa strola zdjęło.
O, wszyscy teraz tu przyjechali. Dobra, przegrana. Nie wychylaj się tym K W osiemdziesiąt pięć. Nie wychylaj, niech oni się wychylą. Cofaj. Cofaj! Niech y, Su sto Y strzela. Cofnij. Su sto Y pomóżcie. Aha, dobra, tu jest te, te, ten, ten.
Patrycja, dowal go.
Ładnie.
Iskra, dobra.
Ładnie.
Ja już zdechłam.
Dobra, spoko. Niech Su sto Y tam strzela. Tylko niech cofnie się. Dobra, Su sto Y. Teraz tak, y, tym rudym. Aha. Chyba że stąd na wbicie, czy nie?
Jest po ptakach.
Dobra.
Mamy trochę zbyt papierowy skład teraz.
Mamy papierowy skład, ale kurde.
Cofajcie, cofajcie.
Ale mo możecie to ugrać jeszcze.
A, to. Zobacz, jakieś farta mają po siedemdziesiąt siedem życia. Właśnie chodzi, żeby właśnie, myślałem, że oni tak będą usta- ustawić się, że nasze tam stamtąd ciężkie będą mieli na nich bicie. Tylko że ja nie mogłem nic wyspotować, to jest było najgorsze.
Mieli dobre kamo.
Ale kamo ciężki ma lepsze od niszczyciela czołgu.
Jak dobrze je zrobił, to tak. W sumie taką bitwą podjazdową.
Wjeżdżają się. Uważaj, masz tutaj tą, tego dobij, tego dobij.
Tego z lewej masz to jeden H P.
Dobij go.
Ładnie.
Ładnie. Czekaj, teraz tu masz K W dwa, uciekaj, K W dwa idzie. Teraz go. Ale dobrze było. Za bardzo się wychylamy.
Czekaj, zdejmiesz go jeszcze.
Jedna setna.
A, a bym się śmiał, jakbyś to wygrał jeszcze.
Chyba, ja dupy dałem. Sorry.
Blisko było. Żebym go ściągnął.
No.